Aj, no prawie. Zapraszam na Flesza. 16 grudnia tego roku Rockstar uśmierci GTA Online w wersji na konsolę Xbox 360 i PlayStation 3. Po tym terminie zniknie zarówno opcja gry przez internet, jak i śledzenia statystyk poprzez Rockstar Games Social Club. Ten sam los spotka LA Noire oraz Maxa Payne'a 3. Twórcy Forzy Horizon 5 obiecują, że dostępna w grze mapa wirtualnego Meksyku będzie półtora raza większa niż Wielka Brytania z czwórki. Prawdopodobnie otrzymamy ponad 100 km² zróżnicowanego terenu. Premiera najnowszej Forzy planowana jest na 9 listopada tego roku. Deep Silver opublikowało patch dostosowujący Metro Exodus do możliwości konsoli Xbox Series. Łatka waży prawie 67 GB i wprowadza możliwość gry w 60 klatkach na sekundę, ray tracing oraz nowe, ładniejsze tekstury. Podobna aktualizacja dla użytkowników PlayStation 5 pojawi się 18 czerwca.
Metro Exodus.
Microsoft planuje wprowadzić możliwość uruchamiania gier z Xboxa Series na Xboxie One. W jaki sposób? Muszę was rozczarować: za pomocą streamingu, a mianowicie usługi Xbox Cloud Gaming. Niestety póki co nie wiemy, kiedy taka funkcja miałaby wystartować. Po blisko 2 miesiącach od premiery ostatniego patcha Cyberpunk 2077 otrzymał nową aktualizację. Łatka oznaczona numerkiem 1.23 wprowadza szereg poprawek. Duża ich część dotyczy eliminacji bugów w zadaniach oraz aktywnościach pobocznych, usprawnień graficznych, a także poprawy wydajności i stabilności gry. Przygotujcie się na dłuższe pobieranie. W wersji na konsolę aktualizacja waży ponad 30 GB. W bazie danych PlayStation Network odkryto identyfikator odświeżonej wersji Demon's Souls w wersji na konsolę PlayStation 4. Nie oznacza to, że remaster na 100% powstaje, ponieważ równie dobrze może to być ślad po projekcie, który został ostatecznie skasowany. Ale jest nadzieja. Trzymajcie się, cześć!